Witamy Was w stolicy Dolnego Śląska we Wrocławiu. Już za chwilę na Stadionie Miejskim we Wrocławiu rozpoczynamy ceremonię otwarcia, natomiast przez kolejne dni będziemy relacjonować, co dzieje się na arenach sportowych. Także bądźcie z nami. Witam serdecznie. Co Pana skłoniło, że Pan przyszedł z całą rodziną właśnie dzisiaj na Stadion Miejski we Wrocławiu?
No jest okazja być na stadionie i zobaczyć fajną imprezę. Zawsze mi się podobały wszelkie otwarcia, które oglądałem w telewizji, różnych olimpiad i e, turniejów piłki nożnej. Była okazja zobaczyć, więc kupiliśmy bilety, bo jeszcze były i przyjechaliśmy.
Mam nadzieję, że będzie super impreza, że będziemy się bawić, że będą doskonali wykonawcy i że wprowadzą nas trochę w ten świat sportu, który będziemy przez dwa tygodnie, tak, oglądać.
Ten event zainteresował mnie, ponieważ gra mój ulubiony wykonawca Dawid Kwiatkowski.
Przedstawicielom jakich dyscyplin sportu będziesz kibicował?
Zdecydowanie sumi, summitą, summitą, tak? To się nazywa się ich summitami.
Dla mnie jestem ciekawy, jak dyrektor tego wydarzenia Krzysztof Materna, jak to wymyśli, czy to będzie komediowe takie, czy, czy jak to będzie, no zobaczymy. Ale najbardziej czekam na marsz sportowców z flagami, to będzie najlepsze.
Największy event w historii Polski, będzie niesamowite widowisko, czterysta ton sprzętu, e, przepraszam, dwieście siedemdziesiąt ton sprzętu, czterysta artystów. No, no po prostu to będzie potęga, to będzie petarda, to będzie najlepszy event w historii Polski.
Zapowiada się wspaniały event.
Ja jestem bardzo zadowolony z rozpoczęcia. Wrocław może być dumny.
Czy jesteś dumny również, że e, igrzyska odbywały się we Wrocławiu?
Jak najbardziej. Uważam, że to jest wielka nobilitacja dla Wrocławia i myślę, że powinniśmy iść w tym kierunku.
Była fajna muzyka, na przykład taka jak jesteśmy tu, to słychać. I, i jeszcze em, fajni byli ludzie i, i, i fajna była muzyka przede wszystkim. I ludzie tańczyli e, i też było fajnie.
Właśnie kończymy ceremonię otwarcia. Myślę, że jesteśmy wyjątkowo rozgrzani i przygotowani emocjonalnie do tego, żeby dopingować wszystkich sportowców na arenach, które będą rozgrywać się we Wrocławiu.